Grzesiek, za wami sparring z Szachtarem Donieck. Goliat okazał się tym razem trochę mocniejszy od tego Dawida, ale z drugiej strony mieliście też swoje okazje i myślę, że możecie być momentami zadowoleni z gry, jaką zaprezentowaliście naprzeciw Ukraińcom.
Oczywiście, no mecz był bardzo, bardzo ciężki. No można dwie połowy zgoła odmienne, ponieważ w pierwszej graliśmy z wiatrem, gdzie było troszkę nam łatwiej nawet wyprowadzać tą piłkę od tyłu i fajnie nam się to układało, bo potrafiliśmy wychodzić spod pressingu Szachtara parę razy fajnymi akcjami. Stworzyliśmy sobie fajnych kilka sytuacji, mogły się zakończyć golami, no niestety się nie udało, bo fajnie by było strzelić chociaż im tą bramkę i trochę postraszyć. Druga połowa już troszkę inna, no Szachtar wymienił całą jedenastkę, więc my zostaliśmy praktycznie tą samą, więc też z minuty na minutę widać było, że lekko słabniemy, aczkolwiek no też parę razy nie baliśmy się, graliśmy od tyłu. Można powiedzieć, że ten pierwszy sparring na naturalnej trawie wypadł może nie jakoś bardzo dobrze, ale taki malutki plusik można przy nim postawić.
Myślisz, że faktycznie jest tak, że jak się gra z takim zespołem jak Szachtar, to można coś wyciągnąć dla siebie, że mierząc się z zespołem, no powiedzmy, że lepszym na papierze, że faktycznie stajecie się lepszymi zawodnikami?
Wiadomo, że tak, no bo no, grają tam zawodnicy naprawdę z najwyższej światowej półki i już nawet nie chcę się rozwodzić, za ile te transfery są robione, więc tutaj na pewno dla nas to taka fajna też lekcja, bo tak jak powiedziałem wcześniej, te wyjście spod pressingu, sytuacje stwarzane, no to też, że nie baliśmy się z nimi grać, nie graliśmy długiej piłki gdzieś tam za plecy, nie kopaliśmy, tylko fajnie próbowaliśmy wyjść od tyłu, grać w piłkę i chcieliśmy po prostu grać swoją grę i nie patrzeć, czy to Szachtar, czy ktokolwiek inny.
Tam była mała kontrowersja, bo skończyło się, to spotkanie zakończyło się wynikiem 0-2. No i nie do końca było wiadomo, czy ten drugi gol padł, czy nie, sędzia ostatecznie go uznał. Ty byłeś najbliżej. Jak to wyglądało?
No wydaje mi się, że bramki nie było, że piłka być może trochę przekroczyła linię bramkową, ale na pewno nie całym obwodem. I tutaj sędzia moim zdaniem popełnił błąd, bo no, tak jak powiedziałeś, byłem najbliżej i widziałem to dosyć dobrze, że tej bramki po prostu nie powinno być. No, Cóż, no, sędziowanie nie było jakieś na najwyższym poziomie, ale też nie ma co się tym zasłaniać, bo widać, że sędzia sędziował tak, żeby nikomu się nie stała krzywda i to też było dla obu stron bardzo ważne.
Obóz w Hiszpanii trwa w najlepsze. Jak do tej pory to wszystko wygląda z twojej perspektywy?
No, powoli się rozkręcamy, tak? Przylecieliśmy w piątek, tak naprawdę 3 jednostki za nami, treningowe, sparring i wchodzimy w dalszą część. No, 2 treningi dziennie, sparingi praktycznie co 2 dni, więc to wszystko fajnie nabiera tempa. Boiska są zielone, bardzo dobre i z tego możemy się cieszyć i być zadowoleni, bo po to tutaj przyjechaliśmy.